Zaczynając od najmniejszej maty, jest to mata M20, M24 i M28, która jest największą matą oferowaną obecnie z naszej produkcji. Poszczególne maty. Mata 20 znalazła zastosowanie do uprawy pomidora. Troszkę większa mata M24 jest pomidor, ogórek, truskawka. Bardzo szerokie zastosowanie tej maty. Pomidor już uprawiany na 3 kostki, 6 roślin na dwupędową rozsadę oraz mata największa M28, to tak samo pomidor, ogórek, możliwość truskawki w ilości 12-14 sztuk na metrze bieżącym, ale tyczy to odmian tradycyjnych. Najszersze zastosowanie ma mata ta M24, uprawa truskawki, łatwość nasadzenia różnego typu sadzonek, nie tylko frigo z gołym korzeniem, jak również sadzonki typie tray plant, które mają dużą bryłę korzeniową. Przy tej wysokości maty swobodnie możemy je sadzić.